Niebywała atrakcja. Jestem w Białym Borze, w Straży Miejskiej. Strażnicy miejscy jeszcze nie wyjechali na pomiar, ale po zapytaniu, czy mogę pojechać i uczestniczyć w ustawieniu fotoradaru, padła odpowiedź, że nie ma takiego problemu, więc jedziemy na pomiar. No i teraz pytanie za 10 punktów, jedziemy w lewo czy w prawo? O, jedziemy w lewo. Co najbardziej dziwne, strażnik miejski jest w pracy chyba od godziny, ten za którym jadę, jest w pracy od godziny 7, dlatego że wcześniej stał przy szkole, na przejściu dla pieszych, gdzie przechodzą dzieci. Z mojego doświadczenia jakoś to dziwnie wygląda, żeby strażnik miejski zajmował się staniem przy przejściu dla pieszych, dbaniem o takie podstawowe bezpieczeństwo. Moje doświadczenia województwa lubuskiego mówią, że strażnik miejski jest to osoba obca, nieznana społeczeństwu, który tylko i wyłącznie pojawia się przy fotoradarze lub z fotoradarem. Fotoradar jak pacjent leży w tym samochodzie. No i przykręcony, żeby nie wyskoczył. Dobre.
Jedną widać z podstawowych czynności jest wypoziomowanie fotoradaru, co nastręcza dosyć dużo trudności, ale tylko tym, co chcą wypoziomować. Teraz druga czynność. A po co to mierzyć? Ja znam straże miejskie, które nigdy nic nigdy nie mierzyły.
Nie wiem, jak inne straże.
Czy to jak wynika z instrukcji obsługi?
Tak. Instrukcja obsługi mówi w ten sposób.
Widać, jak się chcą, to można nie dość, że znać instrukcję obsługi, ale i postępować zgodnie z zapisami. Niesamowite. Strażnik chodzi, mierzy. Obcy widok dla mnie. Ja jestem przyzwyczajony do tego, że straż miejska podjeżdża, fotoradar wypada z samochodu, po 10 sekundach jest już ustawiony i wszyscy rozchodzą się po krzakach. Naprawdę obcy mi widok strażnika miejskiego z miarką, który chodzi i ustawia cokolwiek przy fotoradarze. Następna rzecz. Luneta celownicza.
Aha, i teraz jak jest, i luneta jest nakierowana na tyczkę.
Tak, na słupek.
Aha. Czyli praktycznie celownik z wiatrówki. O, <laughs> gdybyś ktoś chciał, to od razu świadectwo legalizacji.
Bardzo proszę.
<laughs> Pod ręką. I tu jest do kiedy? Legalizacja jest ważna do dnia 31 maja 2013 rok. Koniec? Jak widać, cała operacja trwała, to potem sprawdzę, ale to kilka minut. Fotoradar, jak widać, jest niczym nie zasłonięty. Stoi sobie faktycznie prawie że w środku wioski. Są znaki. Jakoś tak dziwnie. Wszystko normalnie wygląda. Co najważniejsze, tutaj nie można, nawet nie wolno zarzucić jakichkolwiek ciągot pod względem finansowym. Aczkolwiek było nie było, jest to Straż Miejska, która ma największe wpływy z mandatów w Polsce. Nie widać, nie trzeba się chować po krzakach. Można używać instrukcji obsługi. Można też używać sprzętu pomiarowego, ale to niestety, to trzeba chcieć. Poza tym, że trzeba chcieć, to jeszcze takie zachowanie to też nie jest zwykłe chcieństwo strażnika, tylko jego obowiązek wynikający z przepisów, obowiązek wynikający z instrukcji obsługi.
A niestety fotoradar w większości przypadków jest traktowany jako tylko i wyłącznie maszynka do robienia kasy, nabijania biznesów małych prywatnych firm, które ustawiając fotoradar mają coś na celu, żeby ten fotoradar ustawić w sposób taki, aby przynosił jak największe przychody. Tak zwany popularnie nazywany przez kierowców na CB śmietnik, ustawiony przy drodze, widać go, po prostu tylko stoi i robi zdjęcia. Dobra, to nic, panie Dominiku, dziękuję za możliwość uczestniczenia w pomiarze, bo taka przyjemność jeszcze mnie nigdy nie spotkała.
Również.
Z zasady, gdy byłem w momencie, kiedy mógłbym uczestniczyć w tym pomiarze, Straż Miejska rezygnowała z takiego czegoś i uciekała. Także dla mnie to było duże przeżycie. Jeszcze raz dziękuję
Również.
i owocnej pracy. 157 kilometr. Droga między Szczecinkiem a Białym Borem. I tu elegancko widać, że stoi sobie budka albo śmietnik, lub jakkolwiek to tam inaczej kierujący nazywają.